Sens i znaczenie zbawcze zmartwychwstania. Jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie. Próżna jest także wasza wiara. Zmartwychwstanie stanowi przede wszystkim potwierdzenie tego wszystkiego, co sam Chrystus czynił i czego nauczał. Wszystkie prawdy, nawet najbardziej niedostępne dla umysłu ludzkiego, znajdują swoje uzasadnienie, gdyż Chrystus zmartwychwstały dał ostateczny argument, który przyrzekł swojego boskiego autorytetu. Zmartwychwstanie Chrystusa jest wypełnieniem obietnic Starego Testamentu i obietnic samego Jezusa w czasie Jego życia ziemskiego. Wyrażenie zgodnie z Pismem wskazuje, że zmartwychwstanie Chrystusa wypełniło te zapowiedzi. Zmartwychwstanie potwierdza prawdę o boskości Jezusa, który powiedział: Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem. Zmartwychwstanie ukrzyżowanego pokazuje, że On prawdziwie jest ja jestem, Synem Bożym i samym Bogiem. Święty Paweł mógł oświadczyć Żydom: głosimy wam dobrą nowinę o obietnicy danej ojcom, że Bóg spełnił ją wobec nas, wskrzesiwszy Jezusa. Tak też jest napisane w Psalmie 2. Ty jesteś moim synem, jam ciebie dziś zrodził. Zmartwychwstanie Chrystusa jest ściśle związane z misterium wcielenia Syna Bożego. Jest Jego wypełnieniem według wiecznego zamysłu Ojca. Misterium paschalne ma dwa aspekty. Przez swoją śmierć Chrystus wyzwala nas od grzechu. Przez swoje zmartwychwstanie otwiera nam dostęp do nowego życia. Jest ono przede wszystkim usprawiedliwieniem, które przywraca nam łaskę Bożą, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych. Polega ono na zwycięstwie nad śmiercią grzechu i na nowym uczestnictwie w łasce. Dokonuje ono przybrania za synów, ponieważ ludzie stają się braćmi Chrystusa, jak sam Jezus nazywał uczniów po swoim zmartwychwstaniu. Idźcie i oznajmijcie moim braciom. Stają się oni braćmi nie przez naturę, ale przez dar łaski, ponieważ to przybrane synostwo udziela rzeczywistego uczestnictwa w życiu jedynego Syna, które objawiło się w pełni w Jego zmartwychwstaniu. Wreszcie zmartwychwstanie Chrystusa i sam Chrystus zmartwychwstały jest zasadą i źródłem naszego przyszłego zmartwychwstania.
Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni. W oczekiwaniu na to wypełnienie Chrystus zmartwychwstały żyje w sercach wiernych. W nim chrześcijanie kosztują mocy przyszłego wieku, a ich życie zostało wprowadzone przez Chrystusa do wnętrza życia Bożego, aby już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Już prawie jesteśmy w Wielkim Tygodniu i za chwilę będziemy tak bardzo namacalnie przeżywali te wszystkie prawdy. I już za chwilę wyśpiewamy to radosne Alleluja, ogłaszając sobie, drugiemu i światu, że On naprawdę zmartwychwstał. Jeżeli by tego nie było, to naprawdę nic nie ma sensu. Nie tylko tam nasze nauczanie, bo to pół biedy z tym naszym nauczaniem, ale próżna byłaby także nasza wiara. Ale On zmartwychwstał, On żyje. Chrystus zmartwychwstały żyje w sercach wiernych. Nie wiem, jak wy macie, ja czasami mam takie wrażenie, że w tym moim sercu jest taki bałagan, że nie ma miejsca na tego zmartwychwstałego. I jeszcze w tym tygodniu spróbuję to miejsce zrobić. Bo tylko tyle jest od nas wymagane, żeby pozwolić, żeby On tam był. Zrobić Mu miejsce, dać Mu przestrzeń, choćby najmniejszą szczelinę. Chrystus żyje, daje życie nam i chce, żebyśmy byli jak najbliżej Boga. Odkrywania tych prawd, odkrywania pustego grobu, wielu spotkań ze zmartwychwstałym i zrobienia mu miejsca życzę Wam na ten czas. Ja nie będę wrzucała tutaj tych naszych nagrań w Wielkim Tygodniu, żebyśmy mogli się skupić na realnym przeżywaniu tego, co się dzieje w Kościele, żebyśmy się też mogli odciąć trochę od tego, co wirtualne, abyśmy już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nas umarł i zmartwychwstał.